Witam was w kolejnym filmie z War Thundera, a dzisiaj zagram Szwecją na klasyfikacji bitewnej 8.0 i w line-upie będę miał takie pojazdy jak PVRBV 551, IKV 91, STRV 101, SK60B, STRV 103A. No to dobra, Ardeny, we wrogiej drużynie Niemcy i Związek Radziecki. Na początek IKV 91 wziąłem. To najpierw tam szybko pojadę, żeby punkt A przejąć, a potem się zobaczy. Dobra, punkt A przejęty. Wrogowie przejmują punkt C, już tam artylerię posłałem. No, trafienie. Dwa trafienia. Tym pojazdem najlepiej flankować, bo on jest bardzo słabo pancerzony. A działo ma dosyć mocne i ma dalmierz laserowy. O. Tam. W sensie czołg. Tam. No, tam coś jeszcze strzela. T-55. Dobra, dowódca działo nowy. No i T-55 zniszczone. O, tam Marder. Też zniszczony. Na ten punkt B przyjmują. Tutaj coś strzela.
No i kurde. BMP-2. Ogólnie nie wiem czemu. Według większości osób STRV 101, w sensie, no, Centurion jest bardzo dobrym pojazdem, ale dla mnie jest to słaby pojazd, bo wolny jest, pancerz, no, jest w miarę dobry, ale mógłby być zawsze lepszy. W porównaniu do T55 to, no, T55 ma o wiele lepszy pancerz. Ale cóż, w końcu to jest Szwecja, niezbyt opancerzone pojazdy. No już nie mówię o top tierze, gdzie tam już są naprawdę dobrze opancerzone. STRV 122B+. Jeden z najbardziej opancerzonych, jak nie najbardziej opancerzony pojazd w grze, więc no na początku i tak w środku drzewka to Szwedzi mają tragicznie opancerzone pojazdy. No ale dzięki temu, że są słabo opancerzone, są lżejsze i są bardziej mobilne. Więc są tego też plusy i minusy. No i no. Artylerię dam tutaj przy C jakoś. Tam sporo wrogich czołgów jest. A kurde, Leopard z lewej już. No i dobra, STRV 103 wziąłem. Już tego Leoparda rozwalili. To dobrze. Kurde, wróg już tutaj pod A podjechał. Czołg średni jakiś. Artylerii wolę nie puszczać, bo tam blisko jest czołg lekki, to boję się, że go rozwalę. <clears throat> Do chrypki dostałem. No dobra, tutaj artylerię puszczę. No tutaj jedzie. T10. Gdzie nowego nie ma. A ja kurde przekładni. Kurde, ta T10 ciągle strzela. A nie wiem nawet jak się do niej obrócić. Tu jeszcze T55.
Kurde, błąd zrobiłem, bo od razu nie aktywowałem gaśnicy. Ten załogant jeden, no, na wyczerpaniu był. No i dobra, SK-60. To z powietrza im chociaż trochę pomogę. No i dobra, już nad polem bitwy jestem. Tutaj widzę, że wrogowie mają działko przeciwlotnicze z ZSU. No, słabo. No jest mega celne, bo ma ten radar. On pokazuje właśnie, gdzie trzeba wystrzelić pocisk, żeby trafić wroga. To jest... A, dobra. To muszę go unikać. Jak wrogowie mają takie opelotki, to już najlepiej blisko ziemi lecieć. Tutaj jest trochę pojazdu wroga. ZSU zniszczone i ono mnie zniszczyło. Dobra, jeszcze PVRBV, ostatni ratunek. Bomba. Dobra, drużyna przejmuje punkt C. Su-9 to chyba było. A nie, jak 9. Dobra, tutaj do czegoś strzelają. Niech dym opadnie. No i te 55. No tutaj ich trochę jest. Wizelek. No i zniszczony, ale on mnie też zniszczył. Oko za oko. No i dobra, mapa Kosmodrom. Najpierw STRV 103 wziąłem. Tutaj na punkt C myślę, że na razie spróbuję zaatakować.
No dobra, tam już jest. Kurde, pancerz nieprzebity. Trafienie krytyczne. Dobra, jeszcze jednego załoganta mu trzeba wybić. No i dobra, zniszczony. No, tam już coś jest. Kurde. Już coś do mnie strzela. Stamtąd. Dobra, póki mi nie trafi w miarę w tył, to jeszcze będę żył. Jeden załogant został. I stamtąd jeszcze strzela. Tak w słabej sytuacji jestem. Dobra, ale uzbierałem punkty na SK-60B. To z powietrza przynajmniej trochę im pomogę tam na dole. Nie dobra, już nad polem bitwy jestem. No i dobra, już nad polem bitwy jestem. Dobrze by było znaleźć jakiś słabo pancerzony pojazd. Tam są jakieś dwa. Chyba BW, jak dobrze widzę. Nie, to nie BW. Dobra, trochę słabo. Wrogi śmigłowiec. Dobrze by było go zniszczyć, tylko że musiałbym zakręt wziąć. To lepiej w tą stronę zakręt. No bo szczerze mówić, chciałbym go zniszczyć. No już go niszczą. Więc chyba już będę wracał na lotnisko.
Dobra, jeszcze jednego po drodze zniszczyłem. No, już wracam. No i dobra, już ląduję. Słabo z tym skrzydłem wyszło. Wrogowie przejęli wszystkie punkty oprócz B, bo B już my przejmujemy. No i to jest najlepsze hamowanie. Z działek. No i miałem rację, nie udało się wygrać. No to dobra, w tym filmie byłoby na tyle. Jeśli film wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. No i do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!